Oj, wreszcie przyjemny chłodek. Połowa października i w mieście około 15 stopni. Ja się naubierałem, bo myślałem, że będzie zimno. Musiałem stanąć po chwili, zdjąć rękawiczki, wiatrówkę, bo się gotowałem. Ale za to wiatr dzisiaj okrutny ma być, a już teraz nieźle dmucha. Także z mojego planu 200 zobaczymy, co wyjdzie. Czy mnie <laughs> natura matka nie pokona. 32 kilometr, Chełmek. Siemanko, witajcie. Jest 6:20, już poranna szarówka, niedługo wschód słońca. No i co za tym idzie, temperaturka siada w dół. Już jest tylko 8. Także z powrotem musiałem wiatrówkę i rękawiczki założyć. Ale to taka pora roku, że trzeba troszkę pożonglować ubraniami. No to teraz już oficjalnie. Siemanko. Witamy dzień, który będzie piękny, ale jak wspomniałem, mocno wietrzny. W dodatku gdzieś na 16 chciałbym spróbować wrócić, bo mniej więcej od tej godziny jakiś front deszczowy się nasunie. Dosyć intensywny opad. Lokalnie może zagrzmieć nawet podobno, także zobaczymy, czy mi się to uda. No a plan na dzisiaj? Wspomniałem o 200 kilometrach, wspomniałem o górach, a wymyśliłem sobie, że objadę Jezioro Żywieckie i nie byłoby to nic dziwnego, bo robiłem to nieraz, tylko że przeważnie robiłem to głównymi drogami razem z samochodami. A jak sobie zerknąłem na mapę, to się okazuje, że przy linii brzegowej jest sporo ścieżek porobionych, pieszych, rowerowych jakichś tam. Także jadę to obczaić, zobaczyć, na ile mi się uda jak najbliżej tego zbiornika przejechać.
Pisarzowice. W tej chwili taki dosyć silny wiatr z prawej strony. Chwilami mnie trochę znosi na środek jezdni, trzeba to kontrować. W Kozach rozpocząłem 2,5 kilometrowy podjazd w kierunku na Małe Kozy. A dalej będzie chyba wspinaczka na Przegibek. I po zjechaniu do Porąbki będę się musiał mocno zastanowić, co dalej, bo ten wiatr się robi momentami wręcz niebezpieczny. Wiedziałem, że będzie silny, ale liczyłem, że jednak nie aż tak. Tak, 10% i gwałtowny podmuch wiatru. No idealne warunki. Szlak rowerowy niebieski tędy prowadzi. <laughs> Taki rodzinny, bym powiedział. No, to tam było 13 maksymalnie. A jeszcze jakiś geniusz uznał, że wystarczy na chodniku postawić takie znaki i zrobi się magicznie z tego droga rowerowa. Niecałe 3 km podjazdu jeszcze na ten Przegibek. Za wiatrem fajnie. Bardzo fajnie. Aż siły wracają, pomimo że pod górę się jedzie. O, już kolorki łapią drzewa. Myślę, że jeszcze kilka dni, a tak na przyszły weekend to już będzie naprawdę pięknie, złoto. 5 minut.
O, w końcu kawka. Tam jest zapora. I w drodze na nią mamy żabkę. Tu taki placyk, wiatka, ławeczki. Simpatico. No, kawusia wypita. Pierwsza w dniu dzisiejszym, więc smakowała naprawdę dobrze. Teraz cała seria podjazdów i zjazdów. I dopiero później się coś wypłaszczy. A potem będzie znowu wspinaczka. Jak to w górach oczywiście. Ale połówka października, krótkie spodenki, koszulka z krótkim rękawem. <laughs> No, ten odcinek znam, tylko dwa razy jechałem w odwrotnym kierunku. Ale gdzieś tu dalej są też jakieś szutry, które chcę zeksplorować jeszcze dzisiaj. Czyż tu nie jest pięknie? No jest! To dlaczego was tu nie ma? To jest dobre pytanie. A tu coś takiego, że ja tego nie znałem. No musimy stanąć. Chociaż na chwilkę. Wow. Jeśli nigdy tędy nie jechaliście, tak jak ja nigdy tędy nie jechałem, to musicie tu przyjechać. Coś pięknego. Wow. No powiem wam tak, jakby zlikwidować <laughs> torowisko, Puścić tamtędy tą drogę rowerową, to piękna trasa nad jeziorem wyjdzie. Nie no, żartuję. Niestety pewnie nigdy się nie uda, tak jak wspomniałem, opasać tego taką siecią, ale chociaż wzdłuż tej głównej drogi, którą trzeba na pewnym odcinku pokonać, a która jest nieprzyjemnie ruchliwa, tam by pasowały jakieś pasy rowerowe, żeby się od samochodów odseparować. No i naprawdę piękna trasa by nam tu wyszła, bo tak jak tutaj naprawdę miodzio. Co zresztą widać. Bez kitu myślałem, że nic nie przebije mojej wyprawy w Pieniny tegorocznej, bo widoki to tam sztosiwo. Ale ta droga tutaj obrzeżem zbiornika to jest coś, co każdy musi przejechać. No. <laughs> Dobra, Velo Czorsztyn jest naprawdę widokowy. Ale ja bym powiedział, że Velo Żywiec <laughs> robi robotę. Naprawdę robi robotę. No i muszę przyznać, że dopiero jazda obrzeżem zbiornika daje rzeczywiste pojęcie o jego wielkości. To, co gdzieś tam z góry widzimy, cykniemy fotkę, to jest nic.
Miałem zatrzymać się tu w Żabce, uzupełnić zapasy, zjeść coś, bidony napełnić, ale doszedłem do wniosku, że to jest zły pomysł, bo przede mną podjazd na Kocierską. Może nie jakiś masakrycznie trudny, no ale trzeba się tam wspiąć, więc lepiej dodatkowo się nie obciążać. Po drugiej stronie, jak zjadę, jest też sklep. Tam sobie kupię, co będzie trzeba. A na razie jadę, podziwiając widoczki. 125 km. 1140 przewyższeń. 11:49.
All the things you think is wrong with you is just a doorway to the discovery of your strength.
Cześć. Cześć. Krajowa 52. Bardzo nieprzyjemny odcinek. Zdecydowanie do poprawy.
Z Głębowic przez Polankę Wielką. Cała seria zjazdów, podjazdów. I coraz bardziej zachmurzone niebo. Możecie obstawiać, czy zdążę przed deszczem, czy nie. <laughs> Sam jestem ciekaw. 160 km i ja już mam dosyć. I nie chodzi o zmęczenie trasą, bo to nie jest kilometraż, który mnie męczy. Nie chodzi o podjazdy, bo tych też aż tak dużo nie było. Ale ten wiatr, a w zasadzie nieustanny szum w uszach. Jest to tak irytujące i drażniące. No masakra. A jeszcze słyszycie takie stukanie? Luz na sterach mi się zrobił. I jego mać. Opuściłem zaborze. No i nie podoba mi się to. Kolejny chodnik zamieniony w ciąg pieszo-rowerowy.
No to smaki, dziewczyny, chłopaki.
No muszę przyznać, że od razu lepiej. <laughs> Coś w żołądku jest. Do tego półlitrową Pepsi dorzuciłem. Próbowałem jeszcze skasować ten luz na sterach, ale wszystko dokręcone. Wygląda na to, że jeszcze jakąś 2-milimetrową podkładkę pod kapę sterów trzeba będzie wsadzić, bo inaczej nic z tym nie zrobię. 170 km. Zamykam pętlę. Zostało około 40 chyba dojazdu do domu. Na razie 1500 przewyższeń. Droga od Dziećkowic w stronę Mysłowic nadal w remoncie. Trzeba uważać, bo dziury i studzienki. Jak się jedzie po ciemku, to łatwo się nadziać. A ja tak jadę i coś mi przód zaczął pływać na boki strasznie. I miękko mi się zrobiło. Mówię, co jest grane? A tu powietrze zeszło. Nie wiem dlaczego. Na razie napompowałem i zobaczymy, czy tak dojadę, czy zejdzie znowu. Czelać i z powrotem w domu. Troszkę mnie wymęczyło, ale chyba było warto. Więc tak w ramach podsumowania tej trasy. Wiatr? No był i to chwilami okrutny. Widoczki? Oczywiście, że były. I to fantastyczne.
Dwie przełęcze plus troszkę mniejszych hopeczek też podjechane, więc nóżki troszkę popracowały. Rower ogólnie się spisał. Muszę tylko te stery ogarnąć. No i zobaczyć, co z tym z przednią dętką. Na razie cały czas jadę, tak jak dopompowałem. Więc zobaczę rano. Jak będzie flak, to będę szukał dziurki. Może jest tak minimalna, że bardzo, bardzo wolno schodzi. A może nie ma i po prostu sobie zeszło, bo taki miało kaprys. No i co jeszcze? Kolejne 200 do kolekcji wpadło. Nie wiem, która to już dwusetka. Troszkę ich było, musiałbym policzyć. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. I do zobaczenia w kolejnym materiale. A może gdzieś na trasie bądź szlaku. Hej!